Cześć, tu Agata, wasza siostra od finansów. Witajcie po krótkiej przerwie świątecznej. Dzisiaj rozpoczynamy pierwszy odcinek z naszej nowej serii, która będzie pojawiać się raz w miesiącu i jest to seria o przekonaniach. W tych odcinkach będziemy przełamywać różne przekonania związane z finansami, czyli będziemy się zastanawiać nad tym, jakie mamy relacje z pieniędzmi, jakie stereotypy na ich temat czają się w zakamarkach naszych głów i co o nich myślimy, gdy rozmawiamy z innymi. A dzisiejsza ciekawostka niestety będzie z tych smutniejszych, bo Polacy są jednym z najmniej oszczędzających narodów w całej Europie. Dzisiaj porozmawiamy o przekonaniu w stylu nie oszczędzam, bo nie mam z czego, albo za mało zarabiam, żeby oszczędzać, czy też mam ważniejsze wydatki niż oszczędzanie. Wyobraźmy sobie 5 osób stojących w kolejce do kasy w sklepie. Jedna z nich w ogóle nie oszczędza. Kolejne dwie stać na co najwyżej miesiąc bez pracy, bo potem już nie będą miały pieniędzy. I tylko dwie z tych 5 mogą spokojnie pójść dzisiaj spać, bez potrzeby martwienia się o finanse czy o swoją przyszłość. Którą z osób w kolejce jesteś ty, drogi słuchaczu? Jeżeli jedną z tych, co ma mniejsze oszczędności bądź nie ma ich wcale, zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym podpowiem Wam kilka wskazówek na to, jak zacząć więcej oszczędzać. Zapraszam. Najważniejsze w oszczędzaniu jest to, żeby ciągle mieć do niego motywację, bo kiedy już nie chce nam się oszczędzać, łatwo wpaść z powrotem w tryb życia, który prowadziliśmy dotychczas. Dlatego jako pierwszą wskazówkę dla osób, które nie oszczędzają, mam: wyznacz sobie cel. I to może być dowolny cel. Odłożyć pierwsze 500, 1000, 2000 złotych, które mogą posłużyć w razie nagłego wypadku, albo odłożenie pieniędzy na najbliższe wakacje, żeby nie trzeba było ciąć wydatków bądź brać kredytu na ten cel, albo oszczędzenie na prezent, na przykład dla kogoś z rodziny, albo dla samego siebie, jeżeli macie wystarczająco czasu na odłożenie odpowiedniej sumy. Kiedy macie już cel, warto jest zastanowić się, ile pieniędzy tygodniowo, miesięcznie musicie odkładać, żeby ten cel osiągnąć. Albo jeśli jest to cel bez konkretnej daty, to ile jesteście w stanie oszczędzać co miesiąc oraz kiedy mniej więcej ten cel osiągniecie. Dobrze jest napisać to sobie gdzieś na kartce i zostawić w widocznym miejscu, aby cel ten nas cały czas motywował, bo będzie o sobie przypominał oczywiście i o tym, co będzie, jak już ten cel osiągniemy.
Drugi sposób jest nieco trudniejszy, bo wymaga od nas regularnego dopisywania. Konkretnie chodzi o prowadzenie domowego budżetu, czyli spisywania wszystkich naszych przychodów, na przykład wypłaty, i wszystkich naszych wydatków. Najlepiej od razu z podziałem na chociażby ogólne kategorie, takie jak czynsz, kredyt, jedzenie, wydatki osobiste jak ubrania, książki i inne przyjemności. Potem trzeba przeanalizować to, na co wydaliśmy za dużo i gdzie wydatki dało radę obciąć i dostosować nasz budżet na następny miesiąc. Ale jako że prowadzenie budżetu jest ciut bardziej skomplikowane, powiem Wam o nim nieco więcej w następnym odcinku, a tym razem przejdźmy do wskazówki numer 3. Znalezienie swojej metody na oszczędzanie. Jeśli płacisz gotówką, możesz wybrać na przykład metodę dwuzłotówki. Chodzi o to, że za każdym razem, kiedy w portfelu zobaczysz dwuzłotówkę, odkładasz ją do skarbonki. I to wcale nie musi być oczywiście dwuzłotówka, może być to również złotówka, 5 złotych, albo jeśli masz wystarczająco dużo drobnych, mogą to być 50-groszówki. Druga metoda to metoda koperty, czy raczej kopert. Polega ona na posiadaniu kopert na każdą z kategorii wydatków, takich jak żywność, rozrywka, czynsz, kredyt, ubezpieczenie na samochód i cała reszta, oraz co miesiąc rozdzielanie pieniędzy do poszczególnych kopert. I gdy na koniec miesiąca okaże się, że w danej kopercie coś zostało, można śmiało z niej wyciągnąć i przełożyć do oszczędności. Chociaż ja bym sugerowała oczywiście osobną kopertę na oszczędności i wrzucanie tam chociażby 10 zł. Następną, trzecią metodą jest oszczędzanie reszty. Czyli jeżeli zapłacimy gdzieś w sklepie banknotem i dostaniemy z niego resztę, to odkładamy tą resztę do skarbonki zamiast z powrotem do portfela. Jeżeli płacicie kartą, to niektóre banki wprowadziły już właśnie taką metodę na takiej zasadzie, że zaokrąglają do pełnej na przykład dziesiątki albo piątki i jeżeli kupisz coś za na przykład 7,50, to odkłada się na osobne konto 2,50. Dodatkową metodą, którą możecie wykorzystać, jeżeli korzystacie z kart, jest zlecenie automatycznych przelewów. Najlepiej na początku miesiąca na osobne konto oszczędnościowe. Najlepiej by było, gdybyście traktowali swoje oszczędności jako kolejny rachunek do zapłacenia. Dzięki temu będziecie mieć pewność, że coś oszczędzicie, zamiast czekać na koniec miesiąca i z udawaną przykrością stwierdzać, że na oszczędności nie została już ani złotówka. Jeśli należycie do osób, które wydają odrobinę za dużo, możecie wybrać sobie jakiś konkretny dzień, tydzień, miesiąc, kiedy wydajecie pieniądze wyłącznie na rzeczy absolutnie niezbędne, takie jak jedzenie, lekarstwa czy chociażby czynsz. Może Was to powstrzymać przed niepotrzebnymi wydatkami.
A jeśli myślicie, że dla Was może być już trochę za późno na oszczędzanie, to chciałabym zauważyć, że przeciętny Polak dożywa 80 roku życia, czyli na emeryturze jest jakieś 20 lat. To oznacza, że możecie zacząć oszczędzać nawet jeżeli właśnie przeszliście na emeryturę, bo w końcu za coś musicie przeżyć te 20 najbliższych lat. Czyż nie? I to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, którą z metod albo wskazówek zamierzacie wykorzystać na początek. I pamiętajcie, oszczędzanie jest dla Was i ma być świetną zabawą, więc powodzenia w zdobywaniu Waszych pierwszych oszczędności. Mam nadzieję, że dodacie oszczędzanie do swoich postanowień noworocznych i za rok będziecie mogli się pochwalić całkiem pokaźną sumką. Jak już wspomniałam, za tydzień będziemy rozmawiać o budżecie domowym, więc trzymajcie się mądrych decyzji finansowych i do usłyszenia za tydzień.